Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym jesteśmy w Niemczu pod Bydgoszczą. Tematem dzisiejszego odcinka jest modernizacja budynku, przed którym stoimy. A przed nami stoi pan Mariusz, którym tutaj zlecił nam zadanie wykonania modernizacji tego budynku. Panie Mariuszu, proszę opowiedzieć mi, jaki jest tutaj budynek, co tu ogrzewamy, jaki wybrał Pan urządzenie.
Dobrze, czyli tak, budynek składa się z dwóch mieszkań. Mieszkanie na parterze zostało zmodernizowane i wstawiono do niego piec na pellet. To jest około 50 metrów plus piwnica. Piwnica ma jakieś 25 metrów, ale tam jest ogrzewane tylko jedno pomieszczenie, około 8 metrów.
Mhm. Tam będzie to biuro, co rozmawialiśmy wtedy, nie?
Czyli mamy tak, tak, co ma być później docelowo jako biuro.
Mhm.
Wcześniej były tutaj piece kaflowe oraz plata taka stalowa, czyli kuchnia taka węglowa.
Piecokuchnia na to mówimy, nie?
Tak, pieca kuchnia.
Ale warto powiedzieć, bo nie wszyscy wiedzą, o co chodzi, to czyli na tym się gotowało, to i grzało pomieszczenie kuchenne, i gotowało, i chyba piekło też nawet, nie?
Tak. Tak.
Mhm.
Budynek jest ocieplony, 10 cm styropianu. Okna i drzwi zostały wymienione na energooszczędne. Okna są szyby trzyszybowe, tak.
Trzyszybowe? Mhm.
Drzwi są również w standardzie tam podwyższonym, ponieważ skorzystaliśmy z dotacji w celu
Mhm. To wsparcia finansowego.
wsparcia finansowego, dokładnie, tak.
Bo to chyba nawet podwójna dotacja była i czyste powietrze się udało i mamy też gminne tutaj fajne w Osielsku dotacje, nie?
Tak, w Osielsku tak jest, tak.
Mhm.
Dokładnie. Zostały też wymienione podłogi w dwóch pomieszczeniach i zostały ocieplone styropianem 5 cm, ponieważ wcześniej były podłogi drewniane.
Mhm.
Zaczęliśmy modernizację w maju, zakończyliśmy pod koniec września. Piec na pellet został wybrany Kostrzewa Mini Bio NE 10kW.
Mhm.
Tak jak wspomniałem, wcześniej był piec kaflowy, więc nie było grzejników, więc grzejniki też trzeba było zamontować. Całą instalację trzeba było zbudować od zera.
Mhm.
Piec został włączony jakieś 3 tygodnie temu tak naprawdę i od tego czasu ogrzewa to 50 metrów plus te 8, że tak powiem, no codziennie.
Mhm.
Tak żeby tam nie zapomnieć się.
Tak. Tak. Przyjmujemy taką wersję raz w tygodniu, nie?
Raz w tygodniu, tak. Co tam te zgorzliny, czy coś się wyrzuca tam raz w tygodniu, czy te sprężyny czyści.
Mhm. Mhm.
Po tygodniu kolejnym zasypałem 2 worki, więc teraz kończy się trzeci tydzień, zacznie się czwarty tydzień w niedzielę, więc prawdopodobnie 3 albo 2 worki zasypię, więc tak mniej więcej wydaje mi się, że to wychodzi między 2 a 3 worki w tygodniu, na tydzień.
Mhm. Mhm. Na tydzień, ale na tym metro znamy, a na jakie temperatury? Bo tego tutaj widzowie nie wiedzą. Jakie mieliśmy, bo jest dosyć duża różnica teraz temperaturowa, dosyć ciepło, nie?
Tak, teraz jest dosyć ciepło, ale jeżeli chodzi o temperatury ustawione w mieszkaniu to jest tak 19, 20 stopni w nocy, 21,5 w ciągu dnia, a temperatury tutaj tak oscylowały w tym czasie. No różnie było między, teraz mamy na przykład 8 stopni w ciągu dnia.
W plusie. Mhm. W nocy do zera tam nie dochodzi bardzo rzadko, nie?
Bardzo rzadko dochodzi do zera.
Mhm.
Tak, tak 11-10 stopni w ciągu dnia jest około.
Na razie mamy ciepły taki okres. Mhm. Mhm. Czyli mamy taką ciepłą, ciepłą jesień, to też trzeba na to zwrócić uwagę, ale zużycie worek do 3 w tygodniu, w mojej ocenie, nie ma krzywdy, nie?
Tak. No zobaczymy, jak to będzie większe mrozy, tak, ale to wszystko zależy oczywiście od strat cieplnych budynku, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Mhm. W większym razie. Mhm. No. Mhm. Dobra, to co? Przejdziemy do środka, zobaczymy, jak wygląda modernizowana kotłownia, nie?
Dobra.
Tak naprawdę kotłownia, która się pojawiła, bo jej dotychczas nie było.
Dobra. Nie było, dokładnie, dokładnie.
Mhm. Fajna. Dobra, jesteśmy w kotłowni, tutaj mamy układ zamknięty, zrobiliśmy tu układ zamknięty z naczyniem przeponowym. I cała instalacja została tutaj poprowadzona po piwnicy. No część po lewej stronie, bo tu się kończy piwnica, a mamy nad budynkiem jeszcze pomieszczenia, znaczy nad tą piwnicą mamy pomieszczenia, więc część instalacji musiała wyjść przez kuchnię i pójść dalej na część budynku. No to więc proszę, opowiedz mi tutaj, jakie wrażenia, jak tutaj funkcjonujecie po zmianie ogrzewania.
Czyli tak, kocioł zasypujemy. Przede wszystkim jest ten komfort, że nie trzeba codziennie rozpalać. O, zacznę od tego.
Mhm.
To po pierwsze, w dwóch czy tam nawet w trzech miejscach nie trzeba rozpalać, tylko wszystko samo się dzieje.
To jest bardzo... Mhm.
Tak, kocioł włącza się sam rano i tutaj osoba starsza, która mieszka, nie musi się przejmować tym, że musi rozpalić w piecu czy tam w kuchence. Wszystko dzieje się samo. Ja się zajmuję zazwyczaj czyszczeniem raz w tygodniu. Tak, dajmy na to w sobotę czy w niedzielę zasypuję i czyszczę kocioł. Kocioł jest dosyć pojemny, dlatego też nam zależało na tym, żeby miał dużą pojemność peletu, żeby tak mniej więcej sobie policzyłem, że nawet 2 tygodnie powinien wytrzymać
Mhm. Na ten metraż jak najbardziej.
tak bez zasypu.
Mhm.
No i popiół jest wybierany raz w tygodniu. Ja używam do tego celu odkurzacza, który tam dla mnie to jest najłatwiejsza sprawa, żeby po prostu taki mam przemysłowy mały odkurzacz, którym mogę szybko kocioł wyczyścić.
Mhm. To może przy okazji, jak otworzymy kociołek, jak wygląda w środku, a w drugim etapie tego oglądania zobaczymy, może jak się po prostu go czyści.
Dobrze, nie ma problemu.
Zrobimy to? To poproszę. To ja tutaj z boku sobie bym pomógł, ale muszę tutaj trzymać kamerę.
Więc na żywo zobaczycie, ile czasu wymaga czyszczenie, cotygodniowe czyszczenie kotła firmy Kostrzewa. Ja tutaj zrobię przybliżenie w międzyczasie, bo potem nie będę miał jak dojść. Czyli podajnik górny, dla ludzi, którzy nie wiedzą, dopowiem, pelet spada na dół, wewnątrz wpada do podajnika, wewnątrz po drugim w palniku jest drugi podajnik, który sypie pelet do środka. Wewnątrz palenisku zostaje rozpalony pelet zapalarką elektryczną. Największej popiołów zostaje tutaj na palniku, bo ta wersja nie jest samoczyszcząca. Co teraz się zadziało? Nie został wyłączony kocioł, nie został wyłączony kocioł do czyszczenia, czyli nie zostało wyłączone w trybie wyłącz kocioł i kocioł rozpoznał otwarcie drzwiczek, jest tutaj czujnik krańcowy, więc rozpoznał otwarcie drzwiczek i w formie zabezpieczenia na przykład przed dziećmi czy osobami starszymi, którzy nie wiedzą, mogłyby nabroić, wymusił wyłączenie urządzenia i nawet gdyby urządzenie było w pracy i by tu płomień był w trakcie palenia, to by się natychmiast przestało podawać paliwo. Wiadomo, że tutaj ten podajnik byłby rozłączony, więc ta funkcja jest dobra dla ludzi, którzy mają tam dzieci w domu i mogliby namieszać. Była taka jedna sytuacja w starszych modelach urządzeń, że jeden pan w trakcie czy nie wyłączył z urządzenia, tak jak ja przed chwilką ze sterownika, tylko kocioł był gotowy do pracy, tylko nie pracował, akurat był wyłączony. I w trakcie otworzył drzwiczki do czyszczenia kotła, zadzwonił do niego telefon, zaczął rozmawiać przez telefon i zostawił otwarte drzwiczki. Tam akurat było tak, że podajnik był złożony z boku, więc nie było rozpiętego podajnika, pelet był spięty razem z palnikiem i wyszedł porozmawiać, zapomniał o tym, że ten kocioł miał w trakcie czyszczenia. No i co się okazało? Temperatura w pomieszczeniu spadła, kocioł się włączył, bo chciał dogrzać budynek, a kocioł był z otwartymi drzwiczkami. No i jakby teraz sobie wyobraźcie, że byłby to ładnie złożony innego rodzaju podajnikiem. Płomień pracuje i daje na pomieszczenie. W tamtym wypadku doszło do małego pożaru, zostały zniszczone tam niektóre elementy wymagające naprawy i kotła, i części kotłowni. Nikomu nic się nie stało, ale bałaganu i problemów narobiło. Więc to zabezpieczenie oby się nie przydało, ale jednak gdzieniegdzie w jakichś szczególnych warunkach ta funkcjonalność może być dobra. Więc mimo to, że ten czujnik tu jest, polecamy zawsze i to nawet system wymusza, wyłączyć na sterowniku urządzenie, że jest w trakcie czyszczenia. Do czyszczenia to już tutaj Pan Mariusz pokaże, jak się ten kociołek czyści. Ja tego nie będę przyspieszał, pokażę po prostu, jak to jest. Będzie pewnie jakiś hałas wentylatora, my tu po prostu nie będziemy przez to w tym czasie pewnie rozmawiać, ale do momentu, kiedy nie będzie włączony, to opowiedz proszę, co robisz.
Tak, zaczynam od zdjęcia tych spinek dwóch oraz ceramiki z palnika. Odpalam Ok.
I to było całe czyszczenie palnika.
Tak.
Wkładamy to pod skosem, tak jak tutaj pan Mariusz właśnie wkłada, pod skosikiem, bo inaczej nie wejdzie.
Tak, tak, pod skosem, tak. Trzeba włożyć, tak, pod skosem, tak.
I przy ceramice zwracamy jeszcze na wycięcie. Dużym, częstym błędem nawet dla już ludzi, którzy używają to od lat, że jest to, że to z jakichś względów zapominają o tym, wkładają tym wycięciem w drugą stronę.
Tak.
Ono jest koniecznie w tą stronę, bo tam jest czujnik światła, który musi być osłonięty, więc tak, to tak po prostu tak to trzeba wkładać.
Oraz zakładamy dwie spinki. Jedną
Żeby się ceramika nam nie wysunęła.
i drugą. Tak, teraz w drugim etapie to wszystko. No i
Mamy wyczyszczony cały wymiennik.
tak, i w ostatnim etapie można jeszcze wyczyścić sprężyny, ale one akurat są
Nie za mocno się nie zabrudziły.
nic praktycznie na nich nie ma.
Czasami przy wyciąganiu sprężyn leci tam popiół, więc od razu podpowiem, że w trakcie wyciągania sprężyn jakby się od razu odkurzaczem wciągało, to to wszystko spadnie przez odkurzacz.
Tak, można też zrobić, ja robię tak czasami.
I tak wygląda tutaj. Aha.
Można też tak wyczyścić po prostu.
No i całe czyszczenie jest gotowe. Oczywiście gdyby były zapopielone tam zapopielone te sprężyny, to byśmy wszystkie sprężyny wyciągali.
Tak, one były niedawno czyszczone, jakieś tam 5-6 dni temu chyba, czy tydzień temu, więc w sumie nie ma potrzeby, żeby je teraz czyścić.
No, ale taki testem było.
Możemy tutaj tak, tak.
Lewa czysta, górna czysta.
To w sumie wkłada się pod spód, ale ja sobie to dla wygody wyciągnąłem i trzymam obok. I tutaj jeszcze w ostatnim etapie czasami czyszczę w tym miejscu, bo tu czasami takie trociny wypadają. To I to jest praktycznie
Całe czyszczenie.
cała praca raz na tydzień. No, czy został wyczyszczony popielnik?
Ja się, to może pokażmy, to jest to, że po dłuższym okresie po otwartych drzwiczkach system rozpoznał, że były długo otwarte i się pyta, czy został wymieniony wyczyszczony wymiennik.
O, właśnie.
O co to chodzi? Że system również u Kostrzewy bada i kontroluje i pokazuje w procentach, czy został wyczyszczony wymiennik i kiedy trzeba go wyczyścić. I robiąc go tak, został wyczyszczony, potwierdzamy, to wtedy on znowu liczy od nowa i będzie przypominał użytkownikowi, jakby chciał zbyt długo przeciągnąć nieczyszczenie kotła, na to, żeby to przypominać o tym, a nawet w pewnym momencie może stanąć.
Tak, tutaj popiół było 9%, spadło do zera. 9% to było przez niecały tydzień, coś takiego. Teraz jest popiół 0. Możemy pokazać też zasypywanie.
Czyli takie cotygodniowe obowiązki do ogrzewania budynku.
Tak, praca. Tak.
My tutaj jesteśmy ubrani, akurat pan Mariusz wrócił ze spotkania, więc też specjalnie się pod to nikt nie przebierał, nie przygotowywał się do, nie wiem, przebierał brudne ciuchy, żeby jakoś funkcjonować, no bo tutaj no, najgorszą, najbrudniejszą rzecz już zrobiliśmy, czyli czyszczenie wymiennika. Teraz zasypanie peletu, no to już jest w ogóle nie ma ryzyka na ubrudzenie.
Można pokazać może, ile teraz jest w nim.
Po tygodniu czasu.
Tak. Myślę, że tak dwa... No, nie był do pełna zasypany, nie? Bo to tak był gdzieś z 15 cm od góry zasypany. Więc... O.
Ja tu polecam nożyk do tapet zawsze w tym momencie, bo właśnie żeby się nie uciekało, to od góry, jak się tam machnie z góry nożykiem na wprost, to po prostu wtedy łatwiej się to wrzuca.
Tak. Tak, tak.
A i ku przestrodze częstym problemem jest to, że ten nożyk ktoś kładzie na przykład na narożniku kotła, zasobnika i potem się okazuje, że wpada do środka ten nożyk czy nóż, no i on w pewnym momencie zejdzie na dół i zablokuje się w podajniku, więc to pamiętajcie o tym, żeby nic absolutnie oprócz peletu nie mogło dostać się do zasobnika od peletu.
Może idziemy razem.
Worki najczęściej 15-kilogramowe, więc to nawet osoba tam starsza, myślę, że nie powinna mieć problemu, żeby to dźwignąć. A jak robią osoby jeszcze, które to jest za dużo, to otwierają ten worek i sobie wiaderkiem na przykład sypią kilka razy tam po nie wiem, kilka kilogramów. No więc też niektórzy po prostu, którzy nie chcą dźwigać, w ten sposób sobie radzą.
Ja to w międzyczasie wykorzystam chwilę i pokażę coś, co często nie jest wykonywane, a jest to może nie obowiązkiem, ale bardzo dobrą praktyką, czyli doprowadzenie świeżego powietrza z dworu. Czyli robimy otwór przez ścianę budynku i doprowadzamy świeże powietrze do środka i po to, żeby to świeże powietrze z zewnątrz, które nam ma natleniać naszą kotłownię na świeżym powietrze, nie wpadało zbyt mocno, czy nie wydmuchiwało zimne powietrze, to robimy tak zwaną zetkę czy eskę, różnie mówią, i dzięki temu powietrze zostało wyhamowane, ale jednak dostarcza się do pomieszczenia. W pomieszczeniu zostaje to nagrzane, to świeże powietrze wychodzi do wentylacji wywiewnej. Wentylacja wywiewna w tym wypadku mamy w tamtym miejscu, więc mamy i natlenianie kotła na świeżym powietrzu, więc może on tutaj będzie na pewno funkcjonował bez problemu. Ja tutaj w międzyczasie już włączę. I gdyby się pojawiły tlenki węgla, to świeże powietrze, które wpada, ogrzewane wewnątrz w pomieszczeniu, ogrzewa się i razem z tlenkami węgla wyciąga wszystko do wentylacji wywiewnej. Więc tutaj to jest coś, czego często ludzie nie mają w starszym budownictwie, ale zachęcam do zrobienia tego, bo to jest i bezpieczeństwo, i to, że jakby zdrowia i życia, i jest to też bezpieczeństwo, żeby kocioł chodził bezproblemowo. Brak wentylacji nawiewnej i zużycie całego powietrza w pomieszczeniu przez urządzenie grzewcze powoduje, że po prostu to urządzenie mogłoby nieprawidłowo funkcjonować. No, on się oczywiście teraz włączył, sprawdził temperaturę. Mamy tutaj jeden obieg grzewczy, czyli grzanie tylko budynku, nie grzejemy bojlera, więc wszedł w postój, bo w pomieszczeniu u góry jest nagrzane. Wskazuje tutaj nam ten kwadracik, czyli regulator pokojowy rozłączył pracę urządzenia i czeka na to, aż regulator pokojowy go włączy. Więc tak to tutaj wygląda, więc na filmiku możecie zobaczyć, bo ten materiał nie jest przyspieszany, a jest to no, bardzo czyste i komfortowe w mojej ocenie oczyszczanie tego kotła. I zajęło nam kilka minut. Ja nagranie mam na 13 minut i 50 sekund, więc cała ta nasza rozmowa w piwnicy tyle trwała. A robimy to komfortowo, spokojnie i zajmujemy się też jakby to więcej rozmową niż całą zabawą tutaj co do obsługi tego urządzenia.
Dokładnie tak. Tak.
No i dobrze, no jeżeli chcielibyście w jakimś temacie porozmawiać z nami, chcielibyście dobrać urządzenie, chcielibyście Jakiejś pomocy co do zaprojektowania kotłowni, wyboru urządzenia, to zapraszam Was do kontaktu. No Limits Energy, Łukasz Wolski nie tylko robi na terenie Bydgoszczy i okolic, gdzie jest naszych ekip najwięcej, tu robimy instalacji najwięcej. Mamy również w Polsce różne ekipy, z którymi współpracujemy i oprócz zakupu urządzenia i uruchomienia możemy również pomóc w montażu tych urządzeń. Więc jeśli macie ochotę skorzystać z naszego doświadczenia, no to zapraszam serdecznie.
Polecam.
Bardzo <laughs> dziękuję za to, że mogliśmy porozmawiać i do zobaczenia.
Dzięki.